Czy wyłączyłam wszystko z gniazdka? To pytanie słyszę w swojej głowie, kiedy jestem w pracy, kiedy jestem na wakacjach, kiedy jestem gdzieś poza domem i słyszę, że grzmi. Ale fakt, bardzo się tym nie stresuję, bo wiem, że moje ubezpieczenie na dom zapewnia mi pokrycie kosztów naprawy lub wymiany sprzętu na nowe, jeżeli ten sprzęt, który posiadam, po prostu się spali w wyniku przepięcia. Więc y, warto mieć taką ochronę, warto mieć taką y, polisę, bo ona da Ci poczucie bezpieczeństwa, kiedy jesteś poza domem, kiedy Cię nie, tam po prostu nie ma, że y, Twój dom, to co w nim masz, to na co ciężko pracowałeś czy pracowałaś, jest bezpieczne i nic mu się tam nie stanie. A Ty, o czym myślisz, jak słyszysz te piorunki, że gdzieś tam w pobliżu Ciebie uderzają, a jesteś poza domem?